Jak wiecie, przedwczoraj ogłoszono skład Wielkiej Piątki, czyli obsadę tegorocznego rolnika. Choć większą część obsady znaliśmy już wcześniej i wy też, no bo wam powiedzieliśmy oczywiście, to niektóre osoby jak sześćdziesięciosześcioletni Józef z województwa lubelskiego były zaskoczeniem, ale okej, już nie mamy wątpliwości, że sezon bez starszego rolnika to sezon stracony według produkcji programu, także bierzemy to na klatę i idziemy dalej. I choć część tegorocznej piątki wzbudza totalny zachwyt w fanach programu, jak na przykład Maciej, no bo umówmy się, to jest zdecydowanie najciekawszy uczestnik ever. No jakbym tylko mogła, to sama bym mu ten list w maju wysłała. Z pozytywnym odbiorem spotkał się również Dawid, dwudziestodziewięciolatek, który, czego nie pokazano w wizytówkach, jest naczelnikiem Ochotniczej Straży Pożarnej, a wiadomo, że do strażaków zawsze jest więcej listów, tak jakby to powiedzieć z urzędu. Opinie na temat nowej rolniczki są oczywiście podzielone, jakoś to tak zawsze jest z kobietami w tym programie. Widzom nie podoba się także fakt, że Magdalena była rozwódką, a także, że uwaga, poza gospodarstwem zajmuje się też stylizacją rzęs i paznokci. Jak widać, widzowie nie życzą sobie, żeby bohaterowie mieli inne pasje poza uprawą roli i ewentualnie dojeniem krów. Największe kontrowersje wzbudza jednak Paweł, trzydziestoośmiolatek, zajmujący się hodowlą krów pewnie przeszedłby bez echa, ale Paweł niestety, albo stety był też gwiazdą programu Wyspa Przetrwania w Polsacie. No i to nie jest tak, że ktoś ten fakt ukrywał, bo na Instagramie rolnika mnóstwo jest zdjęć z tego okresu, a w sieci aż roi się od informacji na ten temat. My oczywiście mówiliśmy o tym już w kwietniu, więc każdy miał czas, żeby te informacje przyswoić. I pomimo, że Paweł ma naprawdę wiele fanek, to pojawia się coraz więcej głosów, że jest kolejnym rolnikiem, który przyszedł do programu tylko dla fejmu i że jego obecność tam to marnowanie czasu widzów. A produkcja powinna być uczciwa i nie wybierać takich osób, tylko takie jak na przykład Maciej, no wiadomo, czy rzeczywiście Paweł do programu przyszedł po fejm, a nie po żonę, to z pewnością zweryfikuje zbliżająca się coraz większymi krokami siódma edycja programu. Pamiętajcie, że w odcinku finałowym zazwyczaj wiemy już o nich wszystko. Wierzę, że tak będzie i tym razem.